Jak dorosnę, zostanę strażakiem.
No, ty tam wiesz, kim ty tam zostaniesz.
Kto to powiedział? Kim ty jesteś?
Jestem, który jestem.
Boże, wstyd.
Marku! Porzucisz marzenia o zostaniu strażakiem. Nie będziesz gasił pożarów, ale rozpalał ludzkie serca mocą mojego słowa. I pójdziesz
Gdzie?
do seminarium.
Narium, narium. No, ty już wiesz, gdzie ja tam pójdę. Idę się zapisać do straży.
O kurczę, już 10:00. Ale ja nic nie robię w tym seminarium. O kurde. Gdzie mój fidget spinner? A jest. To się naprawi. O, normalnie żyć nie umiem.
O. Pali się! Take it easy, take it easy, ja to zagaszę.
Nie gaś Boga, bo Bóg zgasi ciebie. Marku, ponownie cię wzywam.
Co?
Idź do seminarium.
Nie. To powołanie mnie dojedzie. Dobra, dobra, dobra. Przyjmuję to brzemię. Wstąpię do seminarium. Jestem gotowy.
Rubaj, rubaj.
Dominik, może byś coś pomógł? Cały dzień nic nie robisz.
No ty tam wiesz, że ja nic nie robię. Tylko się nie popłacz. I tak Bóg cię dojedzie. Kurczę. Ale bym tak pojechał do Ekwadoru. Tam też nic nie robią. Albo w sumie na oazę do Dereźni. Na jedną noc.
Zapraszam Piotrka G. Dzień dobry, proszę siadać. To jest egzamin wstępny do seminarium. Będzie kilka pytań. Czy jest pan gotowy?
A jakże?
Pytanie numer 1. Czym jest liturgia?
Liturgia? Liturgia to jest sprawowana w chrześcijaństwie i polega na przeżywaniu.
Dobrze, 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 dobrze. Kim jest chrześcijanin?
Chrześcijanin jest to osoba wierząca w nauki Jezusa Chrystusa oraz uznająca go za Chrystusa Zbawiciela.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I
Wystarczy. Czym jest małżeństwo?
małżeństwo jest to związek dwóch osób, kobiety i mężczyzny, uznany też prawnie.
Będzie tego! Krzysiu, zabieraj tego hultaja stąd! Ja nie wiem, co to za powołania w tym roku są. Bardzo dobrze, Krzysiu, bardzo dobrze. Następny Marek Kędzia. O, niepokalana.
To ja, to ja.
Dobrze. To jest egzamin wstępny do seminarium. Będzie kilka pytań. Czy jest pan gotowy?
No, a coż to?
Czym jest liturgia?
Liturgia? Liturgia to taka szyba chyba.
Szyba.
Po jednej stronie jest Bóg, a po drugiej lud. Jakoś tak.
Bardzo dobrze. Kim jest chrześcijanin?
Chrześcijanin? To jakiś taki ziutek. O, żołnierz. O, najlepiej żołnierz.
Żołnierz?
Amerykański. To zawsze lepiej się sprzedaje.
Amerykański żołnierz?
I tak, ten żołnierz świetnie uzbrojony, ma granaty. Granaty.
Granaty?
No wiesz, on ma granaty, nie? I ten granat to jest Duch Święty, nie?
Duch Święty.
I żeby zaczął działać, no, trzeba go odbezpieczyć.
Granaty Duch Święty. Odbezpieczyć granat, rozumiem.
I wtedy Duch Święty działa, nie?
A czym jest małżeństwo?
Małżeństwo? A coż to? To nieważne.
Krzysiu, przyjmujemy go! Przyjmujemy go! Jakieś dodatkowe umiejętności pan ma?
Dodatkowe, for example.
Mówię językami! Mamy go! Mamy go! Wszyscy mieloncza!
Teraz poprosimy naszego animatora Marka i podziękujemy mu za te wszystkie dni.
Dobra, będzie tych wygłupów już. Za cały trud włożony w animatorstwo nasze, znaczy animatorzenie nas, że podjął się prowadzić młodą powołaniówkę. No i że po prostu tak fajnie było i że te spotkania nie były takie nudne z konspektu, <laughs> tylko takie, no, przemyślenia Marka i Marka świadectwo i za to mu bardzo dziękujemy.
Takie życiowe.
Dzięki, ojca.